Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was odcinkiem z serii Co powinno być w Minecraft jeden kropka siedemnaście i przygotowałem tutaj dla was kilka bardzo fajnych propozycji i mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Pierwszy pomysł jest na dodanie pionowych półbloków do Minecrafta. Przecież każdy gracz czeka na te pionowe półbloki i to naprawdę dawałoby to o wiele większe możliwości, jeśli chodzi o budowanie, o dekorację i o wymyślanie coraz lepszych to budowli, mechanizmów i trików oczywiście tutaj budowlanych. I mam nadzieję, że w końcu takie półbloki dodadzą do naszego Minecrafta. Wytwarzalibyśmy je w przecinarce, dawając jeden blok i z niego byśmy otrzymywali oczywiście takie dwa pionowe półbloki. Nawet głosi legenda, że gdy Notch, twórca Minecrafta, odchodził z Mojang, to po prostu błagał ich na kolanach, że ci, co dalej będą zajmować się tym Minecraftem, żeby w końcu te pionowe półbloki dodali do gry. Nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę się doczekać, gdy w końcu takie ujrzymy. Druga propozycja jest na kolorowe kryształy, które by także miały funkcję jako szkło, przez które jak przejdzie światło, to taki kolor będzie rzucało. No zobaczcie, jak to fajnie i epicko wygląda, gdyby faktycznie takie kryształy byśmy na przykład mogli znaleźć w nowych jaskiniach, a postawione oczywiście na słońcu dawałyby taki fajny, kolorowy efekt. Kolejny pomysł jest, żeby dodali strój do nurkowania i właśnie tak mniej więcej by mógł wyglądać. No zobaczcie, jak epicko to wygląda i jak bardzo fajnie pasuje to do Minecrafta i oczywiście jeśli byśmy mogli dzięki temu o wiele dłużej nurkować bez żadnych ograniczeń pod wodą. Kolejny pomysł jest na hełm górnika, który by właśnie tak wyglądał i po założeniu by się prezentował w taki sposób. I dzięki niemu byśmy mogli chodzić po jaskiniach, nie potrzebując do tego żadnego światła, no bo on sam by nam to oświetlał. No zobaczcie, jak to fajnie i epicko wygląda. Po prostu tylko czekać, gdy w końcu Mojangi to dodadzą do naszego Minecrafta. Kolejne bardzo fajne propozycje, czyli żeby była większa różnorodność, jeśli chodzi o jedzenie. I na przykład byśmy mogli wytworzyć sushi, kanapkę, pomidorówkę, pizzę, pączka, watę cukrową, pałki z kurczaka, sałatkę czy nawet hamburgera. A nawet byśmy mogli tworzyć własną restaurację, gdzie byśmy mogli się wcielić oczywiście w kucharza i na przykład byśmy mogli mieć tutaj ze sobą em, szpachelkę SpongeBoba, do tego przyciemnione okularki, żeby spoko wyglądać. I oczywiście tutaj jeszcze mamy parasol, żeby nas tutaj słoneczko oczywiście za mocno w główkę nie grzało. Kolejna propozycja jest na kolorowe ogniska. Konkretnie, żeby płomień miał inną kolorystykę i byśmy mogli to wytwarzać za pomocą barwników. W sensie, jak mamy zwykłe ognisko i jak do niego wrzucimy niebieski barwnik, to właśnie będziemy mieli niebieski ogień, bo takiego nie mamy w Minecrafcie. Jak wrzucimy zielony, to będzie zielony ogień, a jak wrzucimy czerwony, będzie czerwony ogień i tak dalej, i tak dalej. No zobaczcie, jak to fajnie i epicko się prezentuje. Kolejny pomysł jest na nowy rodzaj drewna, czyli sraczkowate drewno. Tak by wyglądało sraczkowate całe drzewko i w taki sposób byśmy mogli je znaleźć. Tutaj mamy sraczkowatą sadzonkę, tutaj oczywiście mamy pięki sraczkowate, deski sraczkowate, nawet półkę sraczkowatą, yy, crafting sraczkowaty, schodki, yy, półpłytki sraczkowate. Tutaj oczywiście inne wyroby, bardzo fajne sraczkowate drzwi, trapdorki oraz tutaj pozostałe naciski. W Minecraft od zawsze brakowało nam różnej ilości oczywiście cieczy, które byśmy mogli pozyskać na przykład od innych mobów. I tutaj na przykład mamy żyg slajma, który patrzcie, jak fajnie tutaj się rozpływa. Tutaj oczywiście mamy wyciąg z Magma Cube'a, który jak widzicie od razu zostaje w miejscu, no bo byśmy musieli go wylać w netherze, żeby mógł się rozlać tak jak widzieli na ze slajma. Tutaj oczywiście mamy trujący jad rozdymki. Tutaj mamy wymiociny Endermana, które oczywiście dają nam różne efekty, jak w to wejdziemy, więc trzeba na to uważać. I tutaj oczywiście mamy jeszcze żaroodporny slime. W Minecraft mamy trzy rodzaje różnych jabłek, a co powiecie na to, żeby dodać do Minecrafta inne jeszcze rodzaje jabłek? Na przykład dzięki temu jabłkowi byśmy je zjedli, to byśmy od razu się podpalili. Tutaj oczywiście mamy odmienną wersję, czyli byśmy mogli się zamrozić. Tutaj mamy wersję, w którą byśmy mogli pływać o wiele szybciej we wodzie. Jeśli zjedliśmy byśmy taką szarą, e, szare jabłko, to oczywiście lecąc elytrą, to z naszych pośladków wydzielałby się dym, który zamiast fajerwerków by służył nam do szybszego latania. Tutaj mamy oczywiście jeszcze brązowe, które by nam jakby mm, lekko tak e, mówiąc, żeby nikogo tutaj przy jedzeniu nie obrzydzać, byśmy dostawali oczywiście sraczkę. I tutaj mamy oczywiście zielone jabłko, czyli po prostu byśmy je zjedli i nic by nam się po prostu nie stało, no bo jest ono niedojrzałe. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że propozycje Wam się spodobały, bo w końcu każdy gracz Minecrafta o tym marzy i nie może się doczekać, żeby chociaż część rzeczy, z których zaprezentowałem, pojawił się w Minecrafcie. Pamiętajcie zostawić łapkę w dół, napisać hejt w komentarzach oraz dać mi unsuba. Elo!